O, on jest topem w naszej akademii.
Ty jeszcze w jądrach starego byłeś.
<laughs>
A on już kurwa był królem top lane'a w Polsce.
Nie, ja wtedy cycuszka ssałem.
Tak, cycuszka?
No, mojej mamusi. Dry
Jebany Edyp.
<laughs> Pierdolę.
Pierdolony Edyp.
Co to jest Edyp?
To jest Edyp?
No.
Edyp matkę wyruchał.
Edyp matkę wyruchał.
I ojca zabił ojca i wyruchał matkę.
Z Afryki. Miał kiedyś taki moment, że go podniecała własna matka?
Nie.
Czy to jest w ogóle biologicznie możliwe, że wiesz, tak?
Jest.
No jest możliwe.
Jest?
No jest.
No jak jest Edyp, to ta.
Zdarza się takie coś.
Ale Edyp nie wiedział.
Edyp wiedział. Specjalnie zrobił wszystko.
Potem też wiedział przecież. Potem już wiedział i co?
A z jakiego kontynentu był Edyp?
Przeszkadzało mu.
Ej, Zamulek, z jakiego kontynentu był Edyp? Jakbyś miał strzelać.
Z jakiego konta streamuje Edyp?
Nie, z jakiego kontynentu?
Tak, z jakiego konta Edyp streamuje?
Kontynentu? No z Afryki, kurwa.
<laughs> Dobra.
Edyp na Kicku streamuje?
A czekaj, to jest Polak?
Edyp to jest Daniel...
Edyp Polak.
Edyp to jest Daniel Magical.
Aha.
Polak.
Najlepszych to
Tak,
Dobra, bany, bany, guys, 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 bany, bany.
nie